Ruszyła piąta edycja programu grantowego Polskie Dziedzictwo Kulturowe za granicą – Wolontariat. Jest to program, który wspiera społeczne zaangażowanie w ochronę polskiego dziedzictwa kulturowego za granicą, czyli praktycznie obszaru dawnej pierwszej Rzeczpospolitej, ale także dziedzictwa pozostawionego przez liczną emigrację na przestrzeni naszych polskich dziejów, czyli praktycznie niemalże na całym świecie. Program skierowany jest praktycznie do wszystkich. Wnioski mogą składać organizacje pozarządowe, związki wyznaniowe oraz samorządowe jednostki kultury. W ramach programu można realizować bardzo różnorodne działania. Prace konserwatorskie, drobne prace konserwatorskie bądź profesjonalne prace konserwatorskie, w zależności właśnie czy wykonują to studenci konserwacji, czy po prostu ktoś chciałby się nauczyć jakichś drobnych prac pod okiem specjalisty konserwatora. Żeby przystąpić do programu, trzeba złożyć wniosek online poprzez platformę witkac.pl. A wszelkie szczegóły, regulaminy i wszelkie dokumentacje konkursowe znajdziecie Państwo na naszej stronie polonika.pl. Nabór wniosków trwa do 26 marca. Serdecznie zapraszamy wszystkich do przeżycia wielkiej przygody.